z panem dogadać, czy nie chciałby pan polecieć sobie na wakacje z rodzinką, yy, a my byśmy panu wszystko sfinansowali, jesteśmy fanami, bardzo nam się podobała pana gala.
Tak? I chcielibyście się na gali pokazać?
Bardzo świetna była. Yy, no, myślę, że nawet byś tu się wszystko zatrzymało na pana social media. Chodziłoby nam o to, żebyśmy pana wysłali gdzieś na, na jakąś wycieczkę. Yy, mógłby pan ze sobą zabrać trzy osoby, by pan sobie wybrał jakąś z naszej oferty i, i pan by sobie odpoczął po ciężkich walkach.
<laughs> Bardzo miło, no. Także wyślę, ale to pan dzwoni, ale pan nie dzwoni z, z telefonu komórkowego. Gdzie ja mam panu wysłać e, maila?
Yy, ja do pana się odezwę za chwilkę z naszego yy, profilu yy, w czasy Salamona, tak się nazywamy, w czasy Salamona.
Dobra. Ale teraz tak, na, na, na Instagramie czy na Facebooku?
Yy, ja na Instagramie do pana napiszę, w czasy Salamona. Yy, I tam będą w czasy Salamona, ja pana mogę wysłać do Kambodży, do Dubaju, gdzie pan sobie zechce.
W czasy Salamona. Dobra.
My tutaj razem z żoną prowadzimy takie, takie biuro, nasze rodzinne. Yy, my, my tutaj mamy w czasy Salamona prowadzimy już trzy lata i, i nie ukrywam, że fajnie, jakby gdzieś pan się tam pokazał, jesteśmy wielkimi fanami.
Mhm.
No tak jak pan nas rozbawia, to nikt nas nigdy tak nie rozbawił. Nikt.
Mhm.
Moja mama to jest pana największą fanką, ja mogę ją dać do telefonu.
Mhm.
Mamusiu, tutaj gadam z panem Marcinem Najmanem, trzymaj.
E, halo, dzień dobry.
Halo? Dzień dobry.
O ja, o ja pierdolę, Marcin! Oje, o kurwa, Piotr, jak ty to...
A pani leci z nami, ale to pani musi z nami na te wczasy lecieć.
Jezu, kochany Marcin! Coś ty wyczynił!
Pani musi lecieć z nami na te wczasy, koniecznie.
O kurwa! Piotr, jak ty to załatwiłeś? My panu opłacimy wszystkie wczasy, gdzie pan chce le...
Ale nie, proszę, nie, nie, nie ma, nie, ale nie ma, nie ma, nie ma potrzeby nic opłacać, ja mam pieniądze, natomiast wie pani co, jak, ja, ale musimy lecieć razem, pani musi lecieć przy mnie.
Ja pierdolę! Panie Marcinie! Jezu, to umówmy się tak, że ja, ja wam załatwię te wczasy, a, a ja panu wtedy bym wzięła, a pan by mnie zabrał na waszą galę. Ja kocham M M A.
Dobra, dobra, to się tak umawiamy, że pani, a walczyć pani by nie chciała?
Jezu! Ja chciałam... Ja chciałam kiedyś...
A walczyć pani by nie chciała?
O, nie, pan, ja nie mam kurwa zębów, ja już mi wystarczy.
No to nie ma co stracić, to nie ma nic do stracenia, jak nie ma zębów.
Y ja panu powiem krótko i na temat. Niech pan, y, ja kiedyś syna chciałam wysłać na trening, to się kurwa głupek boi.
No.
A nie ma czego. Jak już nie ma zębów, to już nie ma się o co bać.
Yy, panie kochany, czy, czy, bo, bo ja bym chciała na przykład kupić bilet V I P do was na galę kiedyś.
No to jak już będzie publiczność, a, a na wczasy pojedziemy, nie ma problemu, ale musi pani wziąć syna, bo, bo bez was nie jadę.
Jezu, pan jest świetny gość. Ja mówiłam zawsze, pan Marcin to jest gość.
No. No. To jest bomba facet, no.
Inteligentny, kurwa facet z postawą, pan jest seksowny, pan ma takt.
Dziękuję, także odzywajcie się i, i szykujcie wczasy, jedziemy wszyscy.
Dobrze.
Jedziemy wszyscy.
Ja pierdol, jak ty to, Piotr, załatwił.
Wszystkiego dobrego, pozdrawiam.
Wszystkiego dobrego, zdrówka życzymy.
P I R O M A N. pięć złotych. Siema, zadzwonisz do mojego kolegi i powiesz mu, że chcesz zwrócić felgi, niedawno je sprzedał i gość cos tam sapał numer siedemset dziewięćdziesiąt dwa miliony trzysta trzydzieści trzy tysiące czterysta cztery.
Ej, ale faza! Ej, ej, ja do niego napiszę. Napiszę, to była wkrętka na live, że dzięki, że tak fajnie zareagował. Tak kurde, trochę